Pociski, granaty, amunicja różnego typu i rodzaju, <clears throat> bomby lotnicze o, o różnej wadze. Współpracujemy z panami właśnie tak jak byliśmy na podpunkcie, ze Straży Granicznej, z policją, z władzami samorządowymi, czyli na przykład mamy zgłoszenia od sołtysów, od wójtów, jak i również od normalnych obywateli, którzy mają gdzieś pola orne, własne, yy, ogródki jakieś. Wszędzie tam są znajdywane tego typu przedmioty. Są to bardzo niebezpieczne przedmioty. I tutaj chciałbym uczulić przede wszystkim yy, na taką możliwość znalezienia takiego przedmiotu. Można znaleźć takie przedmioty wszędzie praktycznie tutaj na naszym terenie, zwłaszcza podczas jakichś wycieczek do lasu, zbierania grzybów przede wszystkim, tam gdzie były rejony walk. Yy, Co należałoby zrobić po znalezieniu? Ja to tak potraktuję troszeczkę jak przestrogę. Yy, Trzeba przede wszystkim nie wolno dotykać takich przedmiotów. Należy tylko zapamiętać miejsce, gdzie taki przedmiot się znajduje, po czym powiadomić kogoś starszego. Panią w szkole, yy, na policję i oni już będą wiedzieć, co z tym zrobić. Powiadomią nas, my przyjedziemy i taki przedmiot zabierzemy. Jak widzicie tutaj wyposażeni jesteśmy w sprzęt do wykrywania tego typu przedmiotów. Mamy na swoim wyposażeniu, akurat tutaj są trzy wykrywacze różnego rodzaju. Będziecie mieli okazję sami sprawdzić kawałek tutaj terenu na, na boisku. Do tego samochody. Jeden samochód jest specjalistyczny, służący do przewożenia takich przedmiotów. <clears throat> Bo jak wiadomo, on jest znaleziony w jakimś terenie, ale należy go przewieźć tam do naszego miejsca, gdzie my te przedmioty niszczymy. Więc wyposażony jest w płytę, jest to samochód, no można powiedzieć, z, taki półpancerny, ponieważ ma z tyłu płytę, która odgranicza kierowcę i dysponenta od tego przedmiotu, szufladę wyłożoną, zaraz ją zobaczycie już yy, osobiście. I tym samochodem przewozimy do, na poligon, gdzie jest to niszczone. Plus do tego samochód mamy jeszcze ciężarowy, duży samochód, którym przewozimy już większe przedmioty, typu bomby lotnicze, mogą być nawet takie, które ważą po pięćset kilogramów. I samochód do przewożenia żołnierzy. Skład patrolu rozminowania jest to ośmiu żołnierzy. Jest dowódca, zastępca, trzech kierowców i trzech saperów. Mamy też sprzęt ochrony nasz, który ma nam zapewnić jakieś bezpieczeństwo. Są to kamizelki kuloodporne. Również takie posiada Straż Graniczna. Zaraz tutaj kolega wyciągnie tą szufladę bardziej. To są podstawowe takie przedmioty, które możemy znaleźć. Jest to granat moździerzowy kalibru osiemdziesiąt dwa milimetry. W środku to żółte, to jest w tej chwili gips, ale to jest normalnie materiał wybuchowy. U góry w części nosowej mamy zapalnik uderzeniowy. To jest jeden. To są granaty ręczne.
Zawleczka w środku, tak jak widać, to żółte to jest materiał wybuchowy. Jest to szczególnie niebezpieczne. Bardzo dużo tego typu przedmiotów znajdujemy tu właśnie w, w waszych rejonach. Drugi granat, pocisk przeciwlotniczy kaliber czterdzieści pięć milimetrów. Możesz mi podtrzymać? A to chciałbym pokazać na ku przestrodze. Podczas niszczenia takich przedmiotów, gdy na przykład niejednokrotnie zdarzało nam się uczestniczyć w grze, yy, yy, młodzież no, ma taką fantazję i potrafiła takie przedmioty rzucić gdzieś do ogniska, próbować to yy, zdetonować sami, albo przynieść to na przykład do budynku, albo po prostu chomikować to. Tak wygląda odłamek po zniszczeniu pocisku, kaliber sto dwadzieścia dwa milimetry. I ten odłamek przeleciał od miejsca wysadzenia ponad dwieście metrów. To sobie można wyobrazić, jaka jest siła rażenia. To jest fragment korpusu z takiego przedmiotu. Kto chce, może sobie wziąć, spróbować, ile to waży. Trzymasz to? Coś ci się stało? No, spróbuj jeszcze raz, ja ci pomogę teraz. No, ciężki? No. Bardzo, prawda? Ktoś jeszcze chce zobaczyć? Ciężkie, prawda? Tutaj jest jeszcze pocisk kalibru sto pięć milimetrów. <clears throat> Niejednokrotnie na pewno oglądaliście film Czterej Pancerni. Gustlik się tam namęczył. To jest akurat artyleryjski. Gustlik się namęczył, prawda? To teraz zobacz, jaką miał robotę. No nie chciałbyś mu pomóc. Ktoś jeszcze chce? Skrzynia wypełniona trocinami. Takie pociski po zebraniu zapinamy takimi specjalnymi pasami. Skrzynia jest, przepraszam cię, zamknięta, zabezpieczona, zamknięta tu włazem. Tu od środka tu jest drewniana powłoka, a tu jest wstawiona pancerna blacha, która ma za zadanie chronić nas podczas przewozu takich przedmiotów. Bo to jest przedmiot bardzo czuły na uderzenia, na przewożenie, na transport i przewozimy to na poligon, gdzie jest to niszczone.
A zdarzyło się panu kiedyś, że wybuchło podczas jazdy?
<clears throat> Nie, bo jakby mi się tak zdarzyło, to byśmy dzisiaj nie rozmawiali. Powiem tak.
No ale coś tam właściwie pan mówił, że was chroni, także.